Hejka kochani, witajcie serdecznie pierwszego dnia świąt. Jest akurat już po Wigilii. Mamy godzinę 9:44, 2023 jeszcze. Grudzień. Natasia jeszcze śpi. Albo już nie śpi. <laughs> Usłyszałaś mnie, jak zaczęłam? Usłyszałaś, jak nagrywałam?
Tak.
Natusia ze swoim squishy przyszła. Jak ci się z nim spało?
Dobrze.
Wygodnie? No, a ja ci powiem, to jest godzina 9:45.
Słyszałam.
Słyszałaś? No, a ja wam powiem, że ja tutaj już siedzę. Natasia spała, to mówię, jak śpi Natusia, są święta, pierwszy dzień świąt. To mówię, będę montowała, żeby tak za bardzo nie przy Natusi. I wstałam koło godziny 7, była 6:40 jakoś tak. I od 6:40 koło 7 zaczęłam montować, a to już jest 10. 3 godziny prawie montowałam. Jeszcze końcówka, jeszcze troszeczkę mi zostało. I z Wigilii będzie już nagrane. Mam nadzieję, że dzisiaj wstawię ten filmik. Ale dobrze, że zaczęłam montować, jak Natunia spała, to wtedy. Dobrze, że właśnie zaczęłam montować, jak Natusia spała, tak żeby przy niej nie montować, bo taki filmik, no niestety, ale te 3 godziny, czasami dobre 3 godziny zajmuje, żeby go zmontować. Więc jo. <laughs> A to moja Natunia. Ze squishem, Jezu, jaki on jest duży przy tobie. <laughs> Moja, moja, moja.
Ale on jest plusz.
No, ale fajnie, cieszę się, że ci się prezenciki tutaj te podoba, że ten squish jak ci się... Słodziak. A na dworzu, tutaj, Jezu, teraz jak ja tak biorę kamerkę, to widać, jakby tam jasno było na tym dworzu. Tak ten, a na dworzu jest szaro, dlatego choineczka się pali. Ogólnie z rana o 10 godzinie, jakby było widno, to ja bym tej choinki nie miała tak zapalone, ale że jest jeszcze tak ciemno, no to zapaliłam. Na razie światło zapaliłam, no bo teraz nagrywam, ale tak to ja miałam wcześniej tylko tą choinkę włączoną i sobie na spokojnie montowałam 3 godzinki. <laughs> No, to teraz jeszcze tylko chwilkę pomontuję i będzie z głowy, bo tak nie chciałam przy Natasi w święta montować. Ja już takie śniadanko, obiadek zrobiłam. Na delikatnie, żeby nas brzuszek nie bolał, mięsko, tam paszteciki, pierożki po 2, sałatka, truskawki i tam mandarynki. I potem jeszcze będzie po jedzonku ciasto, serniczek, więc wydaje mi się okej. Nie trzeba nie wiadomo ile, bo potem tylko brzuchy bolą.
O, moje plecy.
Moja Natasia, a moja Natasia tutaj była zajęta, a ja teraz włączyłam świąteczny film.
Zapuściłam, żebyśmy sobie mogły oglądać, więc klimacik jest. Choineczka, świąteczny film. Moja Natusia już zdrowa praktycznie. I ja. Czy jeszcze troszeczkę cię brzunio boli, kochanie?
No na razie mnie brzuch boli, bo jestem strasznie głodna.
<laughs> Ale tak ogólnie to już nie, już tak.
Nie, ogólnie tak chyba nie.
No to dobrze. Dobrze, to jakby co, to smacznego. Ja sobie barszczyk zrobiłam. Natasia niestety barszczyku nie lubi. No ja barszczyk uwielbiam. Ja do tego dodaję jeszcze Maggi i pieprz.
Maki?
No Maggi to takie, co do zup się daje, wiesz?
A ja myślałam maki.
I nie, nie Maggi. <laughs> I pieprz, powiem wam, że uwielbiam. Dobrze. Smacznego, Natuniu. No, Wigilia za nami i teraz jest dzisiaj pierwszy dzień świąt. Taki spokojny, ale powiem wam, ja to uwielbiam. Nie ma stresów, niczego, po prostu sobie na spokojnie robimy, co chcemy, jemy, potem lenichujemy, oglądamy sobie, na spacerek idziemy i czy coś, no czy właśnie później malować będziemy, czy gra się i to jest dla mnie super, super odpoczynek.
Malujemy.
No, a my tutaj oglądamy świąteczny film, powiem wam, bardzo fajny, o zamianie rodzinów. Rodzice zamienili się za dzieci, dzieci za rodziców. Pies zamienił się za tego niemowlaka, a niemowlak za psa.
Nie za dziecko.
Znaczy się no za dziecko. No ale no niemowlak, tak małe. Ale powiem wam, bardzo fajny, śmieszny, bardzo fajny. To jest dopiero początek, dopiero się zaczyna, ale już widać, że jest naprawdę ciekawy. No, a my już prawie pojadły. Nasza Kruszynka, nasze kochanie. Wczoraj wszystką kukurydzę zjadła tak wieczorem. Ona tak uwielbia kukurydzę. Jajeczko zjadła kukurydzę. Ale kukurydzę to ona najbardziej lubi. Ale świeżą. To on tutaj z paczek kukurydzy to nie lubi, tylko taką świeżą. Moja. Ona tylko świeżą kukurydzę je. Słoneczko. Takie małe, małe słoneczko. Takie małe słoneczko.
No, a Natusia tutaj sobie jeszcze układa, bo jej się spodobało to układanie Lego. Ale powiem wam, pierwszy raz widziałam, żeby w pudełku takim osobnym było to włożone. No, super. Naprawdę bardzo fajne. A jeszcze trochę tego najpierw pójdziemy na spacerek, a potem przyjdziemy, to sobie będziemy malować. Natasia tam wybierze, co będziemy malowały. Film naprawdę super, śmieszny, świąteczny, ale też śmieszny. Można się pośmiać, więc dziwny, ale fajny jest.
I trochę dziwne.
Dla mnie jest ten film bardzo fajny o tej zamianie. No, a ja sobie ten kawkę zrobiłam, ciasto sobie pokroiłam, ale powiem wam, jestem naprawdę zadowolona z tego serniczka, bo jest naprawdę pyszny. No, Natasia na razie serniczka nie chce, bo Natasia mówiła, że objedzona jest na razie, tak? Czy chcesz może kawałek? No, Natasia później może weźmie. Już się w końcu dobrze czuje, więc okej. Wczoraj nic słodkiego nie mogła, bo ją jeszcze tak trochę brzuszek bolał, więc wczoraj ja nic słodkiego Natasi nie dawałam, nawet herbaty z cukrem. A my trochę na spacer wyszłyśmy na rollerze. No, a tu Natasi szkoła. Ostatki szkoły. Już pierwszy semestr Natasi minął prawie. W styczniu jakoś chyba w połowie, czy pod koniec stycznia już koniec pierwszego semestru. Natasia ma tą szkołę tylko do czerwca, no i wtedy szkoła średnia Natalkę wita, nie? No, szkoła średnia. Masakra. Natalka ma 9 lat, 10, a już do szkoły średniej. O, no, ostatni rok. <laughs> Idziemy tędy, Kotuś.
A ja chciałam tam i wtedy jeszcze chciałam gdzieś indziej pójść.
Aha. No dobra.
Czy chcesz tylko
A tutaj Natasia swojego squishy położyła. Bardzo fajny, wygodny jest. Naprawdę, jest bardzo taki mięciutki. Super. No, a ja sobie tutaj teraz zapuściłam polski film. Druga część. Zapomniałam tytuł. No, tutaj są w górach w Zakopanem. Nawet bardzo fajne. Tutaj Natusia już troszeczkę ma ułożone. Jeszcze jedna paczka została, nie?
Dwie.
A, dwie paczki jeszcze. No tu Natalka auto przyniosła. Tutaj jest pełno ludzików. Już tutaj po imprezie, bo wszyscy tutaj śpią. W domu miejsca nie ma. No, choinka się pali.
Pali, o Jezu.
O Jezu, nie, no nie pali się, przepraszam.
Dzieci.
Świeci się.
No chodź.
No świeci się, przepraszam. Natusia pracę przygotowała. Teraz będziemy robić takie różne zwierzątka. Każdy sobie coś tam wybierze. Ja sobie wybiorę jednorożca.
No ja na razie najłatwiejsze robię, bo możesz więcej niż jeden dzisiaj.
No i tutaj jest syrenka, nie?
No.
Syrenka i jednorożec. To są takie dwa, co najbardziej.
No ja bierze na razie
No i Natasia musiała przygotować, co? Wodę?
250 ml wody i wtedy tutaj takie coś.
Musisz proszek wsypać?
Tak, ty to zrobisz, bo ja się boję, że to w oczy dostanę.
Aha, i tutaj są takie różne, te takie brokatowe są.
I też normalnie.
I też są tutaj normalne kolory.
Teraz chyba malować.
No i my tutaj musiałyśmy w tej wodzie tutaj zamoczyć to i w tym proszku, tak?
Tak, i teraz to trzeba malować.
I teraz to będzie trzeba pokolorować. Czekaj, to tą wodę ja przesunę dalej, żeby to dla nas wygodnie było.
Tak, chyba.
Aha, i teraz co? Teraz ja. O, teraz ja, dobra, to ja gwiazdkę, czekaj, gwiazdkę może z brokatem. Tutaj taką niebieską.
Jak masz gotowe, to masz to zrobić do wody.
Aha, do wody trzeba, ale to musi być wszystko gotowe.
Tak. Nie, mogę też tylko jedno.
Aha, no ja tutaj zacznę może od tego brokatu niebieskiego. I to trzeba tutaj tam do gwiazdki.
Jak to niby ma iść?
Nie wiem. To już mam. Co? Choć to na końcu może. A to nie trzeba było odwrócić na tego?
Nie! Tu też jest, że nie jest odwrócone chyba.
Dobra, to ja... Aha.
Albo to jest.
No, a mi tutaj się trafił taki jednorożec.
Zrobił.
To jest z takiej... Dziwne troszeczkę, taka jakby galaretka to wygląda. Ja nie wiem.
Bo to jest też galaretka. Ale nie do jedzenia.
No taka... No tak, ale takie dziwne, nie? Bardzo dziwne to jest. I to tutaj jest z takim przezroczyste i z takim brokatem. Dziwne, ej. A tutaj wyszła taka gwiazdka, nie? Z brokatem. <laughs> Ciekawe, co to będzie. Jestem ciekawa, czy to później wyschnie. Bo to tak na razie to takie flaczek mi wyszedł. Hejka kochani, witajcie serdecznie kolejnego dnia świąt.
Cześć.
Wczoraj ja już nic nie nagrywałam, bo myśmy po tych pracach kreatywnych już zmęczone były i już mi się nie chciało nagrywać. Tylko kolację jeszcze zrobiłam i włączyłyśmy sobie jakieś bajkę, a potem ja film świąteczny i tego. I już mi się tego nagrywać nie chciało, więc mówię, teraz nagrywam kolejnego dnia. Dzisiaj będzie też taki kreatywny dzień, bo mamy w planie ten... Aha, Natasia chciała pokazać. Tutaj Natusia wczoraj robiła jednorożca, tylko muszę wyprasować, nie?
Prosto.
No tak, no bo muszę
Wiem, ale to tak śmiesznie.
ten papierek dać i to tego, żeby się trzymało, nie? No, a tu moja Natasia teraz śniadanko, bułeczkę z ogórkiem i mleczko, a przed chwilką dałam jeszcze miodzik.
Którego już zjadłam.
No, miodzik przed chwilką musiałam dać, bo Natasia wczoraj miała taką chrypę, ją wczoraj trochę gardełko bolało. Dzisiaj też ma chrypkę mocno, nie?
No, słychać to trochę.
No, a ja tutaj mam jeszcze ten świąteczny film sobie zapuszczony.
Ej.
No, a tutaj jeszcze ten Natasi ze świąt, co Natasia układała jeszcze.
Jeszcze siódemkę mam, wtedy jestem cała gotowa.
No, tutaj Armagedon Natasi.
I tak to na razie idzie.
Aha. No, dobrze, Natusia, ty sobie mleczko, tutaj chlebka zjedz, śniadanko.
Tak.
Myśmy wczoraj szły na spacer, to Natusia się dobrze czuła, gardło nic ją nie bolało, przyszłyśmy z tego spaceru, nie, jakieś chwile wieczorem zaczęło Natasi gardło boleć. Ja mówię, nie, wcześniej brzuszek bolał Natasi, jak w czwartek zaczął brzuszek boleć, to w piątek Natasia do szkoły nie poszła, bo ten źle się czuła, potem, no to myśmy w domu były, wczoraj Natasia właśnie się już dobrze poczuła, to poszłyśmy trochę na ten spacer, ale wieczorem gardło zaczęło boleć, nie? Masakra, jakiś pechowy ten tydzień ma Natusia. Dlatego wczoraj wieczorem czosnek Natusi dałam, dzisiaj ciepłe mleczko na śniadanie z miodzikiem. Mam nadzieję, że to gardełko przestanie.
Na kolację czosnek.
I na kolację też moja Natusia czosnek dostanie, żeby... Bo na te bakterie to czosnek jest najlepszy. I mleczko z miodzikiem.
Ja mam mój nowy ser.
No, Natasia ser sobie z tym reniferem <laughs> jednorożcem.
Z tym reniferem. Smacznego, kochanie. I tutaj my będziemy teraz robiły.
Strażak są.
No.
Nawet jak jego nie cierpię.
<laughs> Nie lubisz? No ale mi się ten domek spodobał, wiesz, nie chodziło mi o tego ogólnie strażaka, tylko tu o ten domek.
No fajnie, dobra.
Mi się spodobał. O, tutaj jest, aha, tu jest strażak sam, tu są gumisie, tu są kolorowe cukierki, tu jest posypka,
Ile tych słodyczy?
tutaj też coś jest, nie wiem co tu jest, a tu są części od domku.
Mógł zobaczyć?
A co tam jest? Czekaj, czekaj, bo ty to źle robisz, kotuś, to tu musisz. I to jest po środku, musisz patrzeć. Aha, i tutaj jest taki kotek. A ten kotek to z czego?
To jest...
Aha, to jest tutaj, na tym dachu.
Ale słodki.
A, no dobrze, to niech sobie będzie. No, cukier już mam zrobiony. Ja tutaj przygotuję ten domek, a potem Natusia będzie ze mną stroiła. Dam tutaj, żeby to przykleić.
Uważaj.
Ajajajaj. Ła, dobra.
Już leci.
Ła.
<laughs>
Czekaj. Ja nie wiem, czy ja nie mam to za rzadkie. Czy to nie jest za rzadkie? To powinno być gęstsze.
Jakby było gęstsze, to by nie mogło się kleić.
A to takie ma być?
To jest jak klej.
To tak ma być?
Tak.
Czemu on się nie trzyma?
Bo jeszcze nie zaschło.
A to tak... Okej. Jezu, to jest skomplikowane. Pierwszy raz to robię, ale dobra.
Dlaczego ty tą dziurę robisz?
A co? A jak?
Ja nie wiem, jak się to robi.
No dobra, czekaj, bo jak to tutaj ma być, funkcjonować? Czekaj. Nie wiem, jak to się robi. Ej, kotek. Nie śmiej się z matki, bo ja nie mam pojęcia. Czekaj, tam jest ta podkładka. Dobra, to... No co się śmiejesz? Nie wiem, jak to...
<coughs> Nie, muszę kasz.
Ej, bo tego mało jest już. Iu, iu. Nie wiem, czy to tak...
Gdzieś choinka stoi. Mówię.
No stoi chyba, no... Ale nie wiem, czy ten cukier wystarczy, ej. Bożka, ja nigdy takich rzeczy nie robiłam. Czekaj. A, czekaj, teraz to, tak? Może tu jeszcze trochę. Nie wiem. No, czekaj. Teraz to musi się trzymać.
Weźmiesz tam, pomożesz drugi kotek? No, z drugiej strony. Tak, żeby to się trzymało. A myśmy tu już domek zrobiły. Idealny nie wyszedł, powiem wam, troszeczkę się nadenerwowałam przy tym przyklejaniu, przez chwilę miałam dosyć. Tutaj mi trochę się wylało dużo, to miało być tutaj dookoła polany ten cukier, ale on się cały rozlał, nie? Ja już powiem wam, jak na pierwszy raz <laughs> myślałam, że takie lepienie domku jest łatwe, ale troszkę tego bawienia było. Ja szczerze mówiąc myślałam, że nam nie wyjdzie, ale jakoś tutaj się przykleiło. Tylko ten cukier mi się nie podoba, nie?
I słodki.
No, ten cukier mi się nie podoba tu rozlany, ale jak na pierwszy.
Wiesz co, Macie?
Ja tak sobie myślałam, że może byśmy dzisiaj tą sofę sobie rozłożyły i może tutaj byśmy dzisiaj sobie pokimały przy telewizji, byśmy sobie oglądały wieczorem tutaj telewizję, jakieś filmy.
Ty jeszcze masz te chipsy. A nie, to już zjedliśmy.
No. <laughs> Ale to może byśmy sobie tego poglądały, może popcorn by się zrobiło na wieczór i może tutaj by się,
No. Może jeszcze jakieś słodkości mamy z popcorn?
nie wiem, było coś tam. <laughs> Ale ty wieczorem na kolację czosnek.
Ale pochrupko.
Co?
Pochrupko.
Nie, pierw jest kolacja, kotek, a potem. Bo później ty byś nie zjadła, dlatego nie, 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 pierw kolacja.
No ale jakbym pierw
Co?
zjadła ten czosnek i potem jeszcze słodycze, to ten czosnek bym
Ale my słodycze nie będziemy jadły, to tylko ten jakiś popcorn albo coś. Nie, czosnek musi być, bo ty masz jeszcze gardełko takie, czosnek jeszcze ten.
to mi zrobisz na kolację bułko z tym, no
Mleczko też ciepłe, tak? Czy tą herbatkę rumiankową?
herbatę i tak jak dzisiaj z rana było. Ogórkiem i czosnek. I bułkę.
No dobrze, no dobrze. No i tak mam w planie właśnie tutaj, żeby rozłożyć tą sofę i tu byśmy sobie dzisiaj przekimały i ten, przy telewizji poglądały, bo ja mam telewizję tylko w tym pokoju, nie mam w sypialni ani u Natalki telewizora nie ma, tylko tutaj jest, więc jak my chcemy sobie czasami dłużej posiedzieć i poglądać, to ja wtedy rozkładam tą sofę i wtedy sobie leżymy i tutaj sobie oglądamy. Dobra, to my będziemy malować. A co my będziemy, kotuś, malowały?
Dziewczynki.
Dziewczynki. Tu są jeszcze...
Czy chcemy na top model malować taki, nie wiem, takie challenge, że tylko trzy farby może.
Ale ty masz takie gardło jeszcze. Miejmy nadzieję, że to ci przejdzie do tego. A tutaj Natasi kredeczki, ale powiem ci, bardzo fajne są. No, tak na żywo, tak fajnie wyglądają w opakowaniu.
Ładne są, bardzo ładne.
To jest na srebro.
My będziemy podobne malowały. Ja maluję dziewczynkę z kotkiem i Natusia będzie malowała też dziewczynkę z kotkiem. Tak sobie wybrała.
Moje trochę realistycznie trochę wygląda.
Tylko że Natusia będzie tutaj kwiatki jeszcze, a ja tutaj tak nie.
Za to ty takie coś. I masz większy włos.
No, zobaczymy.
I ubranie.
Dobra, to my będziemy malować. Natasia będzie tutaj zaczynała brązowe.
To nie jest brązowe, to jest czerwone.
Proszę. Ale
Zobacz.
ładnie. No, skończyłyśmy malować. Powiem wam, w kamerce aż strasznie ten mój wygląda. Tak jasne kolory mi wyszło.
Mi się podoba.
No ale ten róż taki jasny, wszystko takie jasne. A zobaczcie, jak Natusia ładnie pokolorowała. Tak żywe te kolory, takie ładne. Masakra, ej.
Tutaj mam tęczowy.
No tutaj ty wygrałaś, tutaj ci się lepiej poszło. Ja to mam takie same, takie delikatne kolory, takie bardzo. Ja chciałam według... O, tutaj tak te, ale...
U mnie mi się bardzo podoba ten kotek, bo on jest bardzo słodki.
No ale ty bardzo ładne kolory dałaś, naprawdę bardzo ładne. Tutaj tą buzię bardzo ładnie pokolorowałaś. Te kwiatki bardzo ładne. No a u mnie tak mdło. W kamerce tak jakoś bardzo delikatnie.
Trochę wygląda jak taki Wednesday, tylko bardzo.
Tak z daleka to widać, na przykład twój się bardziej tak jakoś odznacza. Widzisz? Twój rysunek jest bardziej ładniejszy. No tutaj ty wygrałaś.
Dziękuję.
No umiem.
Ale twoje też jest ładne. Ja nie powiem, że jest brzydkie, nie? Bo starałaś się.
No, ale chodzi o to, że jakoś tak za delikatnie.
Bardzo długo potrzebowałaś na te włosy.
Ale chodzi o to, że bardzo takie jasne kolory są u mnie, a u ciebie takie ładne, żywe. No mi się twój rysunek bardziej podoba. No. A ja tutaj już kołdrę rozłożyłam. Dzisiaj będziemy tutaj dwie. Kimały przy telewizji. Ja sobie...
Ja tym razem tą kołdrę.
Aha, no, a mama będzie musiała Natalki.
A, cwaniara już leży z tym swoim squishy, ale ten squishy jest naprawdę fajny, taki przytulny, bardzo fajny ten squishy. Ta pościel jest też bardzo ładna, ale Natalka nie lubi pod nią spać, nie? Pod mamę idzie. No niestety tylko w tym pomieszczeniu mamy telewizję, więc jak chcemy sobie wieczorem pooglądać dłużej, to ja lubię tutaj mieć rozłożone, tak żeby nam się wygodnie leżało i wtedy sobie oglądamy. Kolacyjkę Natusi przygotowałam. Natusia, możesz już przejść. Nacia tam swoje oglądała. W międzyczasie jak robiłam, tutaj Natusi mleczko zrobiłam, bo Natusi to gardełko, jeszcze chrypkę ma. Ona, gardło jej nie boli, ale jeszcze tą chrypkę ma. Tutaj zrobiłam bułeczkę, ogóreczki Natasi ulubione, no i czosnek oczywiście. Oglądała. Dobrze, jakby co, to jeszcze raz życzymy Wam miłego wieczorku, no i do usłyszenia, do następnego, pa!
Pa! Pa!